Budowanie związku. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty sedna, as kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Śmierć. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy. Sedna, as kielichów. To jest poczucie szczęścia, stabilizacja, przyjemna energia, dbałość o siebie i o stronę przeciwną. To jest okazywanie i odczuwanie. To też jest zakochanie się, miłość. Człowiek dostał szansę, aby mógł się zakochać. Kocha pełnym sercem. Para podoba się sobie, mają się ku sobie. Co wychodzi naprzeciw? Śmierć. To jest transformacja emocjonalna, duża zmiana, szok, ból, cierpienie, nierówność w kontakcie początkowym. Śmierć to jest naturalna selekcja, czyli pozbywamy się ciężaru. Chcemy partnera równego sobie, czyli jeżeli ona jest kulawa, to i on powinien być kulawy. Również nie chcemy słyszeć, że ją lub jego coś boli. Na przykład tutaj coś go boli, tam go coś boli, ponieważ zabrakło jemu coli. Wynik, odpowiedź, rada, as mieczy. Ja zawsze mówię, że para powinna dbać o siebie. Ona powinna dbać o siebie i on powinien dbać o siebie. Powinni uznać, że są sobie równi, jadą na tym samym wózku. Partnerstwo, małżeństwo to jest zysk i strata. Są zyski, są straty. Kiedy w późniejszych latach jedno z nich zachoruje, to powstaje strata. A osoba, która jest chora, ma ciężkie buty do unoszenia. Partner, który jest zdrowy, który kocha, to zawsze chce pomóc unieść te buty. I nie ze względu, że on również może kiedyś zachorować i będzie potrzebował pomocy, aby podnieść jemu nogi z ciężkimi butami. Tylko z miłości i wrażliwości do strony przeciwnej.
Jeżeli między parą nie ma chemii i nie myl z chemią niemiecką, to nie ciągnij tego dalej. Bo jak na początku nie zaiskrzyło, to później nie zaiskrzy. I tego Ci życzę. Dziękuję. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.